W ubiegłym tygodniu, ósmego kwietnia, trafiła na uchwałę Rady Miejskiej w Jeleniej Górze trafił projekt podziału środków PFRON-owskich, który w tym roku prezes Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przeznaczył dla gminy Jelenia Góra. Jest to kwota jednego miliona dziewięciuset trzydziestu trzech tysięcy ponad złotych.
Na wnioski o, o dofinansowanie do, do zaopatrzenia środków ortopedycznych, pomocniczych, sprzętu rehabilitacyjnego, turnusów rehabilitacyjnych, jak również likwidacji barier architektonicznych, technicznych w komunikowaniu się osoba niepełnosprawna, która ma ważne orzeczenie o niepełnosprawności, może ubiegać się w każdym czasie, nie ma terminów. W tej chwili te orzeczenia są ważne, jeżeli chodzi o dwa organy orzekające, ZUS i Powiatowy Zespół do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności. I kto ma ważne takie orzeczenie, zapraszamy do nas.
Podział środków przedstawia się następująco. Z tej kwoty, o której wspomniałem, sto, około stu dwudziestu tysięcy przeznaczonych zostało środków na rehabilitację zawodową i pozostała kwota na rehabilitację społeczną. Przy czym około osiemset osiemdziesiąt siedem tysięcy z tej kwoty z rehabilitacji społecznej środki zostały przeznaczone na dwa warsztaty terapii zajęciowej znajdujące się na terenie gminy Jelenia Góra. Jest tutaj i dobra, i zła wiadomość, mianowicie w porównaniu do roku ubiegłego jest to kwota o dwieście tysięcy większa, natomiast w porównaniu do kwoty z, dwu, z dwa tysiące dwunastego roku jest to kwota prawie pięćset tysięcy mniejsza.
U nas w tej chwili działają kryteria przyznawania takich dofinansowań. Kryteria dla mieszkańców Jeleniej Góry są dostępne na stronie internetowej Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w zakładce Dział Rehabilitacji, jak również jest tam dostępna uchwała Rady Miejskiej i podział y, tych środków.
Do jakiego działu należy się zgłosić, aby wszelkie potrzebne informacje otrzymać?
Jest to dział rehabilitacji w MOPS-ie, pokój siedem osiem dziewięć, parter.